Siemanko, z tej strony Forget. Dzisiaj pokażę wam, jak fajnie zarobić na Case Clickerze. Więc tak, pierwsze co to dostajemy pięć euro na początek, więc klikamy sobie tam możemy. Następnie otwieramy sobie skrzyneczki, żebyśmy mogli jak najwięcej ulepszyć. I ulepszamy sobie zegar. Na początku zegar jest szary, potem srebrny, potem złoty. Ulepszamy jak najwięcej możemy. Potem bugujemy sobie w taki sposób, że klikamy ten guzik. Dajemy sobie ustaw datę, nie, ustaw czas i przesuwamy sobie godzinę. I dostaliśmy, już wam pokazuję, dostaliśmy trzydzieści siedem euro i tak cały czas bugujemy, dopóki nam się nie znudzi. Po dziesięciu minutach czasu dostajecie tak około dwóch tysięcy dolarów, zależy ile macie ulepszonego Case Clickera. To wszystko w tym odcinku, do zobaczenia.